Szanowni Państwo, dobry wieczór. Dziękuję za zaproszenie. Ja nie chcę się powtarzać, bo raz, że pani poseł przedstawiła jakby stanowisko, które no jest nam bliskie, bo to jest stanowisko też Prawa i Sprawiedliwości. My generalnie jesteśmy przeciwni likwidacji szkół. O tym też rozmawialiśmy i z panią burmistrz, i z panem burmistrzem, ale jednocześnie no, znamy stanowiska, tak jak było tutaj powiedziane, i argumenty i też o tym mówiłem na sesji Rady, że z tymi argumentami trudno czasami się nie zgodzić zarówno jednej strony, czyli samorządu, i drugiej strony, czyli i środowiska nauczycieli, z dyrektorem również przeprowadziliśmy długą rozmowę, jak i przede wszystkim stanowiska rodziców. No, to stanowisko rodziców jak do tej pory bardziej wyraża się Państwa obecnością. Ja chciałbym, żeby ono wybrzmiało. I nie chciałbym powtarzać tego, o czym mówiłem na sesji, ale krótko przypomnę. No przede wszystkim ja jestem osobiście przeciwnikiem dewastacji, degradacji przestrzeni publicznej. I niestety w takich małych ośrodkach jak Wschowa likwidacja jednej szkoły to niestety już jest jakaś degradacja przestrzeni publicznej, bo w takim małym powiecie gimnazjum to jest instytucja i szkoda tej instytucji. Mówiłem o tym, że łatwiej zlikwidować, jak zbudować. A szkoła, każda szkoła jest żywym organizmem. I taki organizm żywy, aby się rozwinął, dojrzał, wymaga bardzo, bardzo dużo czasu. I jakby sięgając do tej analogii z nauki biologii, tak, no, każdy organizm przeżywa swój rozkwit i nic nie trwa wiecznie, bo no, w życiu biologicznym jest tak, że to życie się kończy. Ale jeżeli mówimy o szkole jako o żywym organizmie, no to te końce mogą być bardzo różne, no bo w świecie przyrody no, może być ta nagła śmierć spowodowana nagłymi okolicznościami, a może być naturalna, tak? Związana z tym, że no, organizm dożywa swoich dni i odchodzi.
I tutaj, no niestety w przypadku gimnazjum we Wschowie mamy do czynienia no, z taką nagłą śmiercią, bo to nie jest tak, że szkoła wypełniła misję, dojrzała, nagle okazało się, że już po prostu, no, z uwagi na różne okoliczności, bo może szkoła jest słaba, bo faktycznie jest y, y, sytuacja demograficzna, ona nie jest jakby tutaj najistotniejsza w tym wypadku, bo szkoła ma pełną y, obsadę i, y, i może w takim, w takiej obsadzie działać, bo ja znam szkoły y, mniejsze w rozmaitych gminach, które muszą prowadzić y, gimnazja, no chociażby w Sztyndłowej, no ta szkoła dużo, y, dużo większa y, przecież y, nie jest. Tak więc jak powiedziałem, no tutaj mamy jakby do czynienia z przerwaniem bytu. I teraz znowu, przyjmując argumentację organu prowadzącego, bo tak jak powiedziałem, ja y, dzisiaj rozmawiałem y, i z zastępcą y, burmistrza Miłoszem y, Czopkiem, byliśmy razem z panią poseł i oczywiście to, co y, państwo y, y, nam przedstawili, a wcześniej rozumiem i radnym, i, i, i środowisku szkolnemu, rodziców i nauczycieli, absolutnie trafia do przekonania. To względy ekonomiczne, poprawienie sytuacji, sytuacji dzieci w tej nowej szkole, w tym dużym gimnazjum. Ale jednocześnie, tak jak powiedziałem, nie absolutnie trafiają do przekonania te argumenty, które podnosił dyrektor i które podnoszą rodzice. I tutaj trzeba, trzeba oczywiście ważyć, które, które racje no, zasługują jakby na, na uwzględnienie. I tutaj ja Państwu nie odpowiem w tym momencie, które racje w tym momencie powinny na to uwzględnienie zasługiwać. Natomiast Natomiast my od wielu lat w Polsce, od dwudziestu pięciu, tak, od osiemdziesiątego dziewiątego roku, czyli w tym roku już dwadzieścia sześć lat będzie demokratycznej Polski, mówimy o budowaniu społeczeństwa obywatelskiego. A społeczeństwo obywatelskie jakie jest? No, obywatelskie społeczeństwo to jest takie, w którym jak rodzi się problem, to władza z tym społeczeństwem po prostu rozmawia. I razem ten problem próbuje rozwiązać. I dla mnie, czy dla mojej sympatycznej przyjaciółki i koleżanki z ławy poselskiej Ewy Rafalskiej, nie byłoby tutaj miejsca i byście pewno, pewno Państwo nie widzieli jakby potrzeby nawet nas zapraszać, bo my tutaj nie jesteśmy ani decydentami, ani wielkiego wpływu na bieg wydarzeń w związku z gimnazjum pewnie mieć nie będziemy na zakres naszych, z uwagi na zakres naszej kompetencji. Ale nie musiałoby nas być tutaj wówczas, gdyby rzeczywiście Strona społeczna, czyli rodzice, czyli nauczyciele, zostali wcześniej przygotowani do tej decyzji i przyjęli argumentację dotyczącą likwidacji gimnazjum jako argumentację swoją. Bo to przecież można zrobić. To oczywiście wymaga czasu i to też mówiłem na sesji Rady Miejskiej, że ten czas był jednak trochę, trochę za krótki, że te parę tygodni to było chyba za mało, żeby przekonać rodziców, nauczycieli, pracowników szkoły, dzieci, że ta decyzja jest, że ta decyzja jest niezbędna, konieczna i, i słuszna. Także, jak powiedziałem, jeżeli my chcemy być społeczeństwem obywatelskim, to do tego rodzaju trudnych decyzji y, powinniśmy dochodzić razem. Ja mam całkowitą pewność, że oczywiście tą osobą, która jakby odpowiada za kierunek rozwoju y, gminy, za kierunek rozwoju oświaty, jest aktualnie urzędujący burmistrz i aktualnie urzędująca Rada Miasta. I tych kompetencji państwu nikt nigdy nie zabierze. To państwo odpowiadacie za to, w jakim kierunku pójdzie, pójdzie wschowska oświata. Ale podejmując trudne decyzje, które dotyczą bezpośrednio mieszkańców miasta, mieszkańców gminy, trzeba je podejmować wspólnie z mieszkańcami miasta i z mieszkańcami gminy. W przypadku likwidacji szkoły tą decyzję trzeba podejmować wspólnie, razem z rodzicami przede wszystkim, oczywiście z gronem pedagogicznym także. I podejmować wówczas, kiedy dochodzi się do konsensusu. Ja dzisiaj tego konsensusu nie, nie widzę. I dlatego też na sesji apelowałem, tak jak pan dyrektor też apelował, żeby jednak dać czas, żeby szkoła miała szansę na przedstawienie pewnej wizji rozwoju gimnazjum. Bo znowu my zapominamy o jednym, że ta reforma oświaty, która została w latach dziewięćdziesiątych przeprowadzona, ona poszła w tym kierunku, żeby szkoły ze sobą rywalizowały. Że to nie jest tak, że jest rejonizacja, bo rejonizacji nie ma. Rodzic kieruje dziecko tam, gdzie uważa, że będzie miał, miało to dziecko zapewnione najlepsze warunki rozwoju. I, i dlatego też i dyrektor o tą szansę prosił, żeby samorząd dał ten rok czasu, żebyśmy pokazali jako szkoła, że jesteśmy konkurencyjni, że my jesteśmy w stanie, jako ta szkoła już z wieloletnią y, tradycją, konkurować na tym wschowskim y, rynku, w powiecie wschowskim o, y, o uczniów. I tylko o to, o to dyrektor apelował i ja Ja rozumiem, że dyrektor w tym momencie był reprezentantem też środowiska i rodziców, i nauczycieli. I ja do tego apelu się przychyliłem. Natomiast pani burmistrz oczywiście, tak też jak mówiłem na, na sesji, ja rozumiem też argumentację, ja byłem przez wiele, wiele lat burmistrzem, też musiałem podejmować decyzje o likwidacji małych szkół wiejskich, ale do decyzji o likwidacji szkoły ja dochodziłem przez po prostu blisko całą kadencję. To były dziesiątki spotkań, przekonywania rodziców co do tego, jakie będą nowe warunki, co gmina zaoferuje, tak aby przekonać na tip-top, że, że wszystko będzie lepiej, że to będzie rzeczywiście z korzyścią dla, dla dzieci. I stąd no, tylko, tylko tyle. Ja dzisiaj na tym dzisiejszym naszym spotkaniu mogę jedynie ponowić apel o danie, danie czasu na to, żeby przedstawić dobre, mądre rozwiązania, które będą skutkowały rozwojem i tego gimnazjum, i, i wschowskiej oświaty. A rok, ja myślę, że, że no, w tej trudnej sytuacji finansowej gminy rok, rok to, to nie jest dużo. A poza tym, tak jak pani, pani burmistrz powiedziała, no, oczekując od nas działań, no, być może po jesiennych wyborach my to już będziemy o tym decydowali, także wtedy jesteśmy w stanie Państwu zagwarantować tą pomoc generalnie dla oświaty polskiej, ale również dla oświaty wschowskiej. To tyle ode mnie.